Witam was na moim kolejnym odcinku z Minecraft. Mówiłem wam, że pokażę chyba dom, moją postać. Na razie tak będzie wyglądać. I dzisiaj robimy dach. Znaczy, kurwa, drugie piętro. Bo będzie miał kilka pięter. Nie wiem ile, ale kilka będzie miał. Wrócę do was za chwilę. Dobra, witam po cięciu. Tutaj, nie wiem, mam coś przygotowane. Tak. No to jedziemy naszą windą na drugie piętro. O, dobra. I postanowiłem, że będę przy was robił te drugie. To będzie takie mniejsze. Tutaj. Dobra. Naprawdę ma. Czuję taką, wiecie, czuję wam, powiem wam, że czuję dzisiaj taką moc, że chcę się w ogóle budować w Minecrafcie, nie? Naprawdę czuję taką moc. Czuję tą moc. Banana power. I będzie też śnieżka Khalifa. Tam, tam. Dobra. <clears throat> Tu. Jep, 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 jep. O chuj. Jeszcze trochę jest. Dobra. Go, go, szybko musimy, muszę się wyrobić. Ja pierdolę. Mój pies, kurwa, chodzi po tapczan, no kurwa, jakieś kartony tam rusza w tle. Kurwa, jak to szybko leci ten czas. Ech, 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 ech. Nie wiem, czy na odcinku to dzisiaj skończę. Jeśli nie, to będzie, to będą dwa odcinki. Ale jak będę robił... Dobra, czasami nie będę się odzywał, bo się skupiam.
Dobra. Teraz się trochę odezwę. O nie, znowu dach. Dach jest najgorzej robić. I myślę, i bym sobie tak pomyślał, że tutaj zrobię taki jakby mostek, ale tu będzie takie wielkie pomieszczenie i tu będzie jakiś parkour. Tak chcę to zrobić w ogóle, nie? Uff, dobra. Do... Kurwa, nie wiem. Na razie trzeba zrobić też dach. O, mam pomysł. Ja tu dokończę dach. A jak to obejrzycie, to napiszcie w komentarzach, co, co mam gdzie zrobić. Bo ja zrobię kręgle i, par i ten parkour, nie? A napiszcie w komentarzach, co ma być w innych po pomieszczeniach. Dobra, to ja tu szybko robię. Tu pyk, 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 pyk. Dobra, jeb, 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 jeb. Jeb, jeb, jeb. O, za chwilę kończymy. Za siedem minut. Będzie.
To poza, to poza odcinkiem jeszcze to dokończę. Poza odcinkiem dokończę tą ścianę. Znaczy kurwa mm, sufit. I, I w następnym odcinku wam to wszystko pokażę. No to ja już się pożegnam. Nara, zamrażara. Kurwa.